Hej, cześć, witajcie, z tej strony SXAV i witam was w kolejnym odcinku, tym razem z Minecrafta i patrzcie, była aktualizacja w Minecrafcie Crafting and Building, więc zobaczymy, co się pozmieniało. Też co oglądałem tam troszeczkę sobie na YouTubie, to doszły nowe skiny. Właśnie widzę, że jest Alex, ta Alex, a ta Alex, to się chyba niczym nie różni. Tutaj mam te swoje skiny powgrywane, ale bardzo dużo chyba tego doszło, tych skinów. Wow, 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 ile tego jest? Nie wiem, dużo, naprawdę, że ten też sklep działa, bo przedtem nie działał. Też jak obejrzałem na YouTubie, że jest aktualizacja, tak akurat sobie oglądałem w Minecrafcie, to od razu wszedłem, zaktualizowałem i jak wszedłem do Minecrafta, to jakaś podróbka mi się otworzyła, jakaś kompletnie, nie wiem, dziwna, coś po prostu, nie wiem, dziwnego mi się otworzyło i to bardzo dziwnego. No, nie przypominało Minecrafta, jakieś przyciski miało, nie wiem, z Chińczyka, ale no nic, teraz naprawiło mi się, więc no w miarę fajnie. I też bardzo Ci dziękuję, Janusz Elix, i pozdrawiam, ponieważ dał mi nominację do Brzydkiej Szesnastki Challenge, czy do Hot 16 Challenge, jakoś tak, nie pamiętam, przepraszam, ale dał mi, więc ja już nad tekstem pracuję i najprawdopodobniej pojawi się w czwartek albo w piątek. Mniej więcej jakoś tak coś koło tego będzie, no nie wiem. Zobaczymy, jak się wyrobię, to nagram. Właśnie też chcę jak, wiecie, jak pracować jak najlepiej, żeby ona wyszła jak najfajniej. Lecz też no za bardzo nie mam za bardzo tekstu takiego, żeby coś sobie dołożyć, coś takiego. Myślę, jeszcze troszeczkę już mam, ale no nie za bardzo jest. Ale no nic, nie martwcie się, ułożę. Tak patrzę sobie tutaj, jakiego by sobie wybrać skina. Znaczy nie wiem jakiego. Jakie lodziki! O co chodzi? Ale fajne. Ale nie założę go. Przepraszam. Ale go nie założę. Szukamy sobie jakiegoś fajnego skinka. Albo wiem, ja mam pomysł. My zobaczymy się dopiero wtedy, gdy znajdę jakiegoś fajnego skina, więc widzimy się dokładnie za chwilkę. Więc postanowiłem, że wybiorę sobie coś z tych skinów, takich z tej kategorii właśnie. I tak nie wiem, czy wybrać tego, tego, czy tego. Ja wiem. Napiszcie w komentarzu, który skin. Ten jest skin jako numer 1, to jest numer 1, to jest skin numer 2. A to po prostu napiszcie 1, 2, a skin numer 3 to jest coś takiego. Więc ja na razie sobie wezmę Tego sobie wezmę i zobaczymy, co się pozmieniało. Też podobno, że doszły ule, więc naciskamy stwórz nowy świat i bierzemy, testujemy, a po prostu nie wiem, test, o, test i będzie fajnie. Bierzemy sobie kreatywny, to już wiem. Też widzę, że jak się coś bierze takie, że jest zielone, właśnie tego nie było, to znaczy, co ja mówię, żółte, żółte, a nie zielone. Ładuje nam się świat. Czy nam się załaduje, czy nam się nie załaduje? Powinien się załadować. Oj, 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 nagrywa się, nagrywa się. Wow, oj, reklama, przepraszam was za tą reklamę, ale no, aj, co, ej, halo, halo. O, dobrze. Gdzie jesteśmy? Halo, Minecraft, dobrze. Więc wchodzimy tutaj i coś się pozmieniało. Tutaj za bardzo nic. Może jakieś nowe główki doszły? Nie. Nie wiem. Patrzymy sobie. Podobno, że doszły pszczółki. To chyba tak, chyba to jest prawda, mi się wydaje. Jest, tak! Pszczele gniazdo to. Bierzemy to. Ja może wezmę tutaj i wezmę na przykład pszczoła. Czy o, jest! Miodek. M, I, U, U. No halo, o co chodzi? B, U, T, L, K, A. O, jest! Butelka miodu. I co tam jeszcze jest? Ta pasieka czy jakoś coś takiego? Pa... Sie... Nie. Nie wiem jak. Albo poczekajcie, ja znajdę to. Znalazłem. Po prostu ul się nazywa. Fajnie, Rafał. Fajnie, fajnie. Tu chyba powinny pszczółki z tego wylatywać. To jest ten plaster miodu. Pszczółka, cześć! Ja muszę sobie zmienić chyba widzenie, bo coś mi się wydaje, że mam bardzo, ale to bardzo przybliżone. Gdzie to jest wideo? Nie wiem, nie wiem. Znalazłem to i to jest tutaj. Chyba sobie... O, dziś może tak tyle sobie zmienimy? O, od razu lepiej. A to jest ul? Fajny. I dźwięki mi powróciły. Ale fajnie. Powróciły mi dźwięki. Płyniemy sobie, może znajdziemy jakiś ul. To jest inny świat, to jest, wiecie, bo go stworzyłem. Ajajajaj. Ciężko będzie. Jeszcze tak zobaczę sobie. Chyba już nic się nie zmieniło. Albo Ja wyjdę teraz z tego Minecrafta, żeby z tego świata, przepraszam, że mam katar, bo mam alergię i wiecie, jak to jest, chyba wiecie. Wyjdę teraz z Minecrafta i wyłączę wszystkie te teksturpaki. I no nie to. I zobaczymy. Patrz, ja wchodzę tutaj w ustawienia, wyłączam wszystkie teksturpaki, więc my zobaczymy się, gdy ja już wyłączę je wszystkie. Więc wszystko wyłączyłem i zobaczymy, jak Minecraft wygląda bez teksturpaków. Powiem, że wam... O, co? Ale to wszystko inaczej. Ja... Ale dziwne. O co chodzi? Świat już nam się ładuje. Jak się kręcę. Zobaczymy, jak Minecraft będzie wyglądał bez tekstur paków. Jesteście na to gotowi? Czemu ta pszczoła jest czarna? O nie. Jakie dziwne! O co chodzi? Aha. Dziwne, dziwne. Ale no nic. O nie, co to w ogóle jest? O co chodzi? Jakie dziwne. Lecz pszczółki i ul w miarę wyglądają normalnie. No, w miarę tak. Jeszcze tu im troszeczkę uli postawimy. Damy kwiatki. Ja już mniej więcej chyba wiem troszeczkę, jak to się z tymi pszczółkami obchodzić. Damy im tutaj kwiatuszki. Nadajemy im kwiatuszków. Jak jedzą, to znaczy ich nektar sobie zbierają. I teraz zespałnię kilka pszczółek. Pyk. Dobrze. I zobaczymy, czy wlecą do ula. Wleci to. Podobno, że jak się weźmie Ender... Nie. To jest oko kresu? Oko... Nie. O co chodzi? Ja w ogóle nie rozumiem, to jest wszystko takie dziwne. Owoc refrenu, fajnie, nie? Taki jak jabłko, tylko że zmieniła teksturę. Jajko smoka. Jakie dziwne. O co chodzi? W ogóle jakiejś tekstury nie ma. Wygląda tak, jakby je wziął normalnie, splaszczył, że tak powiem. O, jest to coś. Podobno, że jak się rzuci tu perłą, to że to się weźmie tam wleci. Ja to teraz sprawdzę. Więc bierzemy sobie tylko to podzielone sterowanie. O, i mam coś takiego. No perła działa, więc zobaczymy. A i tutaj i uwaga, uwaga, czy nas tepnie? No halo, co ja no robię?
Coś chyba nas nie tepło, chyba nie zadziałało. Widzowie, widzicie to? Wziąłem perłą, tak rzuciłem i nagle się teleportowałem do takiego czegoś. Jakie fajne, wow! Nie wiedziałem, że coś takiego jest. Ja naprawdę nie mam żadnych modów, patrzcie. Moje zasoby globalne wyglądają o tak. Ja wam się przydaję, ja nie jestem kłamcą, mam takie. No ale tu mam, patrzcie, to po prostu aktywne, tylko aktywne. Przepraszam za baterię, mam tylko ten. Patrzcie, gdzie mnie tepło. To jest w ulu. Jakie to jest fajne. Fajne, wow, naprawdę. Oj, wychodzimy teraz z tego. Zbagowałem się w bloku, więc ja z tego wychodzę. No halo. Więc wow, naprawdę fajnie, że te pszczółki się nam pojawiły. No i tak myślę, że w dzisiejszym odcinku było to już na tyle. Przepraszam, że taki króciutki, no 10 minut, ale następny odcinek będzie już z Minecrafta i zobaczymy. Przepraszam was, że też wczoraj nie było odcinka, bo zapomniałem, pomyślałem, że nagrałem i że go wrzuciłem, a tak naprawdę nie wrzuciłem. Jakiegoś laga mózgu dostałem, ale no nic. Więc w dzisiejszym odcinku było to już na tyle. Piszcie, jakiego mam wybrać skina. I do zobaczenia. Na razie. Cześć i pa!